Bardzo, bardzo ciężki mecz dla nas. Ramljak ma dobry mecz. Oczywiście Olek Dziewa bardzo dobry mecz, Strahinja bardzo dobry mecz, ale wiemy, że myśmy jak drużyna trenowali ostatnie dwa dni, tak? Olek był na kadrze, przyszedł na trening wtorek, tak isto Ramljak zaczął trenować od wtorku. Myślę, że bardzo dobrze, że graliśmy na ten moment. I tyle mam powiedzieć.
Znaczy, no tak jak trener powiedział, tutaj bardzo wyrównane spotkanie, nie mogliśmy za bardzo rywalom odejść. Na początku bardzo dobrze zaczęliśmy, później oni nas dogonili, cały czas byli w różnicy tam 8-6 punktów od nas. To się dotrzymało do samego końca, także ciężki mecz, ale jesteśmy zadowoleni, że udało nam się taki mecz, znaczy, że wygraliśmy ten mecz, mimo tego, że bardzo krótko ze sobą trenowaliśmy, mieliśmy długi okres przerwy, okres czasu długi mieliśmy pomiędzy meczami, także jesteśmy zadowoleni na tą chwilę z tego, co mamy.
Jeszcze nie wiadomo, jeszcze nie trenuje, on trenuje tylko fizycznie. Musimy być careful, jak powiesz careful?
Ostrożnie.
Ostrożni, bo taka jest kontuzja, że się może wrócić bardzo szybko i stracilibyśmy go do końca sezonu. Dla nas te mecze mają znaczenia i nie mają znaczenia realnie. My się teraz przygotowujemy na playoff, bo wiadomo, że jesteśmy w playoffie i na pewno od drugiego do siódmego miejsca nieważne, który jest przeciwnik twój, bo każdy może wygrać z każdym, jest to wyrównana kwalita i myślę, że tylko Zielona Góra na ten moment ma przewagę. Reszta teamów, każdy może każdego wygrać, idzie o przygotowanie fizycznie i mentalnie i oczywiście strategicznie.
First of all, congratulations to Wrocław. I think you see that for us this was a very, very important game, and we start the game really bad. I think that we have, let's say we show nerves. We show some nerves, we were nervous, and you see it during the game. We fight, we try everything, but in the end, it was not eight points, not enough. And like I told the guys, now we are out of the driver's seat, and we have 4 more games. We need to win every single one, and hope that the other teams are helping us a little bit.
No, walczyliśmy o życie w tym meczu, jak w pozostałych poprzednich dwóch. Mieliśmy słaby początek, jak trener powiedział. Wróciliśmy do gry, brakowało troszeczkę tych piłek, które gdzieś leżały na ziemi, żeby się po nie rzucić i gdyby była większa liczba tych piłek po naszej stronie, to na pewno ten mecz moglibyśmy przechylić na naszą korzyść. Graliśmy do końca, mecz był dość wyrównany, był to mecz walki. Szkoda, że już następne mecze, raczej cel nasz w play-off nie leży tylko już w naszych rękach, tylko musimy liczyć na innych, no ale póki piłka w grze, walczymy i zostajemy w grze.
Well, I think that we are different. I mean, we are completely different. We are different in terms of personnel. We're honestly, I think that we're now playing, okay, today, especially first quarter, not so much, but we're playing more now team basketball, and we're playing together and we're fighting and we're playing in a way that I think basketball should be played. And I'm pretty sure that if we continue to play this way and cut down the turnovers, we will win a lot more games than what we did in the beginning of the year. But of course, this game with Sopot was, let's say, special game. We were making all shots and we were playing really, really good game. But it was one game, and I think this is not right to pick this one game and say this we were a super team in this time because we have one great game. Yeah, we have one great game and it was really, really great game. But overall, I think that we're playing now better basketball. And I think these last two games against Lublin and Sopot, where we win again against Sopot at home, against, in my opinion, also better Sopot team. I think that in generally speaking, we're better now, and you have to be honest that Śląsk is very good basketball team and play also today very good basketball. They have 2-to-1 turnover ratio, 22 assists and only 10 turnovers. They control the rhythm of the game and they play very good together. So to answer the question, no, I don't think that we are a weaker team now.